Ho, ho, ho! Bitch, bitch, bitch! No, renifery mi się rozbiły, spadły z nieba. Jestem świątecznym Mikołajem, jak widać, moja czapka wskazuje. I oczywiście jestem z bieguna północnego, czyli tam, gdzie pingwiny zimują, a ptaki śpiewają. Nie śpiewają, bo są zamrożone. I y, niestety znalazłem się tutaj, gdyż jak widać jest całkiem taka zadymiona atmosfera, jakieś debile palą w piecach plastikiem, a moje renifery, jak wiadomo, za pomocą energii z eteru, z wymiaru X, pola magnetycznego, unoszą się na właśnie czystych cząsteczkach powietrza. Musi być pewna gęstość powietrza. A teraz jak tak palą tym plastikiem i tym wszystkim gównem, to po prostu powietrze się dejonizuje i nie mogą po prostu moje renifery tak latać ładnie i się spierdzieliły na... O, przepraszam bardzo. Spierdzieliły się na ziemię i po prostu nic nie, nic w ogóle nie, nie mogą zrobić. I ja nie wiem, co to teraz będzie. Jako świąteczny Mikołaj to ja powinienem prezenty roznosić za trzy dni, a w tym momencie to nawet prezentów nie poroznoszę. Reniferów nie ma, sań nie ma, no to prezentów też nie będzie. Zatem gwiazdki też nie będzie, możecie zwijać, z wory zwijać, zwijać tam, co wy tam macie, obrus w tym sienie, sianie, siano pod obrusem możecie zabrać, ten talerz to możecie zbić w ogóle, bo i tak do was nikt nie przyjdzie. Mikołaj też nie przyjdzie, jak mówię. Ciasteczka, ciasteczka, te mleko sobie wypijcie, skarpety na nogi załóżcie, a nie nad kominkiem chowajcie, bo ja po prostu, ja nie mogę i ja tam nie, nie przylecę. Na Mikołajki to jeszcze git było, było całkiem ciepło, to ludzie nie palili tym plastikiem jebanym, a teraz to w ogóle nic się z tego nie da zrobić. Energia po prostu, wymiar X odcięty, koniec renifery, nie latają, nie unoszą się. Nie wiem, mam wrażenie, że się chyba zatruły. Więc świąt nie będzie. Żegnam. Bye bye. O kurwa!